No tu już zobaczcie, już zasypane jest wnętrze ścian fundamentowych. Można powiedzieć, że prawie na gotowo. Tu została taka mała kubka po środku. Zaraz ją będę rozrzucał. I wydaje mi się, że ta ilość już wystarczy na tą część mieszkalną. Tu część wejściowa jest już chyba na gotowo. Oczywiście nie zawibrowana. To będziemy robić jutro z rana. Dzisiaj jest już popołudnie dosyć późne, więc za późno na wynajęcie skoczka. No, a tymczasem chwytam łopatę i spróbuję to rozplantować. O, i tak to wygląda. A tutaj w zasadzie tylko w tym miejscu brakuje mi jeszcze trochę. Do tego różka łycha kopary nie sięgała, więc niestety będę musiał samemu zadziałać. No, wczoraj mega ciężki dzień z uwagi na to, że o poranku skoczek, co mnie naprawdę mocno upodlił. Bo ciężkie, to nie lubię tej roboty. A później po południu koparka. No i tutaj oczywiście przy koparce no to trzeba też się namachać łopatą, tak żeby trochę porozgarniać, no bo w te kąty on nie sięgał. No i wiadomo, ta łycha, zresztą tutaj akces jest dosyć słaby, o, tutaj najdalej mógł dojechać, szopa przeszkadza. No i trzeba było też sporo łopatować. No ale już jest bliżej niż dalej, więc nie narzekam jakoś, tylko biorę się za robotę. Trochę się zregenerowałem, więc nie ma co biadolić, trzeba działać. Także trzymajcie się i pokażę Wam, jak już będzie wszystko rozrzucone na gotowo. Tak, gotowe do skoczkowania. Cześć. No i po chwili sytuacja wygląda w następujący sposób. Także jest, można powiedzieć, przygotowane do zawibrowania. Jutro rano jadę wypożyczyć skoczka. No i to będzie ostatnie skakanie. Myślę, że będzie ok. Tym razem nie jest nasypane tak pod sam czubek, tak jak było w części garażowej. Tu pamiętacie, było na wysokość 2/3 bloczka. Tutaj mam trochę mniej niż połowa i mam taką cichą nadzieję, że to wystarczy, żeby zagęścić na wysokość jednego bloczka, tak żeby jeden bloczek został z góry po prostu. No i chudziak, który przewiduję, będzie miał w okolicach 12 cm. Także tak to wygląda. Pogoda jest fajna, więc będzie ok. Cześć, trzymajcie się.
Cześć, witam Was w poniedziałek. Ostatni raz, kiedy robię skoczkiem, już zrobiłem tutaj tą małą parcelę pierwszy raz, także za moment lecę drugi. Robię wszystkie na 3 razy, także mam sporo czasu, mogę to przewalczyć, tak żeby było porządnie ubite. No i tutaj jeszcze nie tknięte, także powolutku, powolutku i do przodu. No i witam Was ponownie. Już są 3 przejazdy zrobione na tych dwóch częściach, także mogę powiedzieć, że czynności związane z zagęszczaniem piasku uważam oficjalnie za zakończone. Pozostaje mi tylko tutaj troszeczkę wybrać nadmiary, rozgarnąć, ewentualnie zlać to wodą, tak żeby było w miarę <clears throat> tak, żeby była ta góra w miarę stabilna. No i tyle. W tej części tutaj, gdzie stoi skoczek, jest jeszcze trochę do zrobienia kanalizy. Nie robiłem wcześniej oczywiście z uwagi na to, że obawiałem się, że te rury zostaną zmiażdżone przez to szalejące urządzenie. Także no teraz trochę będę musiał głęboko kopać, no ale to nic, to jakoś się to wygrzebie. No i potem oczywiście się zaleje wodą, tak żeby ponownie to miało taką jakość, to zagęszczenie jak po użyciu skoczka. Także jadę go teraz oddać do wypożyczalni i po powrocie wracam i tam będę się bawił w takie już dopieszczenie tego, tak jak i tutaj zresztą też. Pozdrawiam i trzymajcie się, cześć. No i po skoczkowaniu i tutaj takim trochę równaniu sprawa wygląda następująco. Jakoś tak specjalnie bardzo do jakiegoś tam poziomu nie będę równał, po prostu zamówię odrobinę więcej betonu. Nie mam siły, szczerze mówiąc, żeby się pierniczyć już z tym piachem. Także jest gdzieniegdzie jest wyżej, gdzieniegdzie jest niżej. No ale to po prostu ten beton zaleję do równego. Ja sobie zamówię jakąś rezerwę, no i tyle. Oszczędzę, może stracę trochę pieniędzy, ale zdrowia oszczędzę. Sam jestem tutaj na budowie, jak wiecie, więc starczy mi walki z tym piachem. Generalnie dużo daje to w kość. No i jak pamiętacie, wspominałem, tutaj jest ta niedokończona kanaliza.
Więc zacząłem kopać. Jest głęboko, no bo tutaj wiecie jest 9 bloczków, więc muszę się tam jakoś dostać. Wyznaczone osie mam, widzicie tutaj kredą pomazane. No i to jest oś, a tutaj w tym miejscu będzie odbiór 110 z kabiny prysznicowej. Kabina prysznicowa tutaj mniej więcej w prawą stronę od łopaty będzie. No a tutaj w tym miejscu taka mini spiżarka dosłownie, no taka wąska, wąziutka, no ale zawsze jakieś tam graty się tutaj upchnie. No i kopię sobie, nie obsypuję się, więc zakładam, że jest dobrze zagęszczone. No i taka walka. Chcę to dzisiaj skończyć, może się uda. Trzymajcie kciuki.